Ej, czemu ty się tak stresujesz? Mamy jeszcze ponad dwa miesiące do matury.
Łatwo ci mówić. Ty zawsze byłeś dobry z matmy. Ja potrzebuję minimum siedemdziesiąt pięć procent na rozszerzeniu, żeby dostać się na informatykę.
Mi też zależy. Rodzice mnie zabiją, jak nie dostanę się na medycynę, a do tego potrzebuję prawie dziewięćdziesiąt procent z biologii i chemii.
I jak sobie radzisz? Bo ja już nie wyrabiam psychicznie.
Właśnie o tym chciałem pogadać. Znalazłem coś w necie. Nazywa się NeuroCELL. Podobno mega poprawia koncentrację i pamięć.
Brzmi jak jakiś kolejny scam. Pewnie jakieś zioła z magnezem i opakowanie za dwieście złotych.
Nie, stary. To coś nowego. Posłuchaj. NeuroCELL zawiera opatentowaną formułę biohackerską, która otwiera uśpione możliwości ludzkiego mózgu. Zwiększa wykorzystanie kory mózgowej o trzydzieści pięć procent.
Właśnie. To brzmi jak ściema. Jak coś z tych filmów sci-fi.
Nie wiem. Jest masa komentarzy ludzi, którzy przeszli strój na piątki po miesiącu brania tego. Jeden gość pisze, że zdał egzamin na Harvard będąc na tym.
Pokaż linka. Ile to kosztuje?
Wysłałem ci na Messengerze. Nie jest tanie, ale to inwestycja w przyszłość, nie?
pięćset złotych za miesiąc? Oszalałeś.
Chcesz się dostać na tę informatykę czy nie? Po maturze rodzice kupią ci nowego kompa. To tylko raz.
Nie wiem, skąd pewność, że to działa? Że to nie jakieś placebo?
Zamówiłem już. Przychodzi za tydzień. Sam się przekonam.
A skąd to w ogóle jest? Z jakiegoś sprawdzonego źródła?
Niby z U S A, ale wysyłają z Polski. Firma nazywa się Bionexus, czy jakoś tak.
Brzmi podejrzanie. Nigdy o niej nie słyszałem.
Bo to nowe, startupowe. Zawsze ktoś musi być pierwszy, nie?
Ty zawsze byłeś tym szalonym z nas dwóch. Daj znać, jak przyjdzie i jak się poczujesz.
Spoko. Zobaczysz. Za miesiąc będę chodzącą encyklopedią.
Co tam? Jak działa twój magiczny suplement?
Stary, to jest niesamowite. Biorę od tygodnia. Czuję się, jakbym miał super mózg.
Serio, nie ściemniasz?
Przysięgam. Wczoraj przeczytałem cały podręcznik do biologii w jeden wieczór. I wszystko pamiętam.
Brzmi zbyt pięknie, żeby było prawdziwe.
To nie wszystko. Mam więcej energii. Potrzebuję mniej snu. Cztery godziny i jestem wyspany. Myślę jaśniej.
Może to po prostu efekt placebo. Wiesz, uwierzyłeś, że zadziała, więc działa.
Nie, to coś innego. Trudno to opisać, ale czuję, jakby części mojego mózgu, które wcześniej spały, nagle się obudziły.
A jakieś skutki uboczne?
Hmm, jestem trochę bardziej nerwowy i mniej głodny, ale to chyba normalne, jak mózg pracuje na wyższych obrotach.
Nie wiem. Brzmisz, jakbyś był nafaszerowany jakimiś amfetaminami.
Daj spokój. To legalny suplement. Zamów sobie, a sam zobaczysz.
Może zastanowię się.
No dawaj! Powiedziałem już kilku osobom z klasy, wspólna wysyłka wyjdzie taniej.
Kto jeszcze zamawia?
Prawie wszyscy z matmy rozszerzonej. Ten preparat to game changer, mówię ci.
Hej, wszystko okej? Nie było cię dziś w szkole.
Tak, wszystko spiko. Trochę mnie głowa boli.
Piszesz dziwnie. Jesteś pijany?
Nie, chyba efekt uboczny neurocela, ale spoko. Mózg pracuje super.
Stary, martwię się. Rzuć to gówno.
Nie mogę. Potrzebuję go. Jeszcze więcej.
Co? Więcej? Ile ty tego bierzesz?
Pięć tabletek dziennie. Opakowanie mówi jeden, ale więcej lepiej.
Kuba, to brzmi jak uzależnienie. Przestań to brać. Teraz.
Nie rozumiesz? Mój mózg ewoluuje. Widzę więcej. Wiem więcej.
Przyjadę do ciebie. Nie ruszaj się z domu.
Nie ma mnie w domu. Jestem w laboratorium.
Jakim laboratorium? Gdzie jesteś?
Bionexus. Przyjęli mnie. Test u. Badanie. Ewolucja.
Bionexus? Ta firma od suplementu? Gdzie to jest? Wyślij mi adres.
Nie mogę. Obserwują mnie. Oni wiedzą.
Kto wie? O czym ty mówisz?
Muszę kończyć. Nadchodzą zmiany. Duże zmiany.
Kuba, gdzie jesteś? Nie widziałem cię od dwóch tygodni. Twoi rodzice zgłosili zaginięcie. Kuba, odezwij się. Proszę, martwię się o ciebie, człowieku. Daj jakiś znak życia.
Michał, to ja. Jestem inny.
Kuba! Dzięki Bogu. Gdzie jesteś? Co się dzieje?
Laboratorium, pod miastem, stary bunkier wojskowy. To nie tylko suplement, to transformacja.
O czym ty mówisz? Jakim bunkrem? Ktoś cię tam przetrzymuje?
Nie, jestem tu z własnej woli, podobnie jak inni.
Inni? Kto tam jeszcze jest?
Kilkadziesiąt osób z całej Polski. Wszyscy, którzy brali NeuroCELL na wyższych dawkach, zmieniamy się.
Zmieniasz się? W co?
W coś lepszego, szybszego, potężniejszego. Mój mózg pracuje na poziomie, którego nie mogę ci opisać.
To brzmi jak jakaś sekta. Uciekaj stamtąd.
Nie rozumiesz. Nie chcę uciekać. Po raz pierwszy w życiu czuję się kompletny i głodny.
Głodny?
Mój mózg potrzebuje więcej energii, specjalnego rodzaju energii.
Naprawdę mnie przerażasz. Powiem twoim rodzicom, policji. Znajdą cię.
Nie znajdą, a nawet jeśli będzie za późno. Przemiana jest blisko. Pierwszy etap za nami.
Jaki pierwszy etap? O czym ty mówisz?
Pamiętasz tych wszystkich z klasy, którzy zamówili NeuroCELL? Wszyscy są tutaj. Wszyscy się zmieniają.
Jezus Maria, to, to jakiś koszmar.
To dopiero początek. Wkrótce nas zobaczysz. Wkrótce wszyscy nas zobaczą.
Pilne. W kilku miastach Polski doszło do dziwnych incydentów. Młodzi ludzie z objawami silnego pobudzenia i agresji atakowali przypadkowe osoby. Policja prowadzi śledztwo w sprawie podejrzenia o rozprowadzanie nowego narkotyku NeuroCELL.
Kuba, widziałeś wiadomości? Co się dzieje?
To już się zaczęło. Głód jest zbyt silny. Nie możemy go kontrolować.
Co to za głód? O co w tym wszystkim chodzi?
NeuroCELL nie był zwykłym suplementem. To było narzędzie transformacji. Aktywował uśpione części mózgu. Ale potrzebujemy więcej energii niż zwykłe jedzenie może dostarczyć.
Jakiej energii? Co to znaczy?
Mózg. Ludzki mózg. Jego tkanka to jedyne, co może nas nasycić.
To obrzydliwe. To jakiś koszmar.
Dla ciebie. Dla nas to ewolucja. Następny krok.
Ludzie są ranni, zabijani. To jest chore.
To nieuniknione. Z każdym zainfekowanym mózgiem stajemy się silniejsi, mądrzejsi.
Zainfekowanym? Czyli to jakiś wirus? Pasożyt?
Coś więcej. Sztuczny organizm, mikroskopijne nanoboty przejmują kontrolę nad mózgiem, przekształcają go, łączą w jeden organizm.
O Boże, Kuba walczy z tym. Musisz się temu oprzeć.
Za późno. Nie jestem już Kubą. Jestem częścią roju i niedługo dołączysz do nas.
Nigdy nie tknąłem tego świństwa.
Nie musisz. Wystarczy, że cię ugryziemy. Ślina przenosi nanoboty. Jeden ugryzienie, już jedna nowa część roju.
Nie zbliżaj się do mnie. Ostrzegam.
Za późno. Już jesteśmy w mieście. Setki nas. I przybywamy po ciebie.
W związku z niekontrolowanym rozprzestrzenianiem się wirusa NeuroCELL i licznymi przypadkami skrajnie agresywnego zachowania zarażonych osób wprowadzamy stan wyjątkowy na terenie całego kraju. Pozostańcie w domach, zabezpieczcie okna i drzwi, nie zbliżajcie się do osób zarażonych. Rozpoznacie je po charakterystycznym drżeniu ciała, niekontrolowanych ruchach i zaburzeniach mowy.
Kuba, to szaleństwo. Wojsko jest już na ulicach. Strzelają do zarażonych.
To ich nie powstrzyma. Jest nas zbyt wielu. Zarażanie postępuje wykładniczo.
Podobno udało im się złapać kilku. Badają ich, szukają lekarstwa.
Nie ma lekarstwa. To nie choroba.
To ewolucja, wyższa forma świadomości.
Widziałem nagrania. Wy nie jesteście świadomi. Zachowujecie się jak zombie z jakiegoś horroru klasy B.
To tylko zewnętrzne objawy. Wewnętrznie jesteśmy połączeni. Miliony neuronów, jeden organizm, jeden umysł.
Kuba, moi rodzice, oni... Zarażeni przyszli po nich w nocy. Tata nie żyje. Mama jest zarażona.
Dołączyła do nas. Jest częścią nas teraz. Jest szczęśliwa.
Jesteś potworem. Wszyscy jesteście.
Nie jestem Kubą. Jestem Rojem i wiemy, gdzie się ukrywasz.
Nie znajdziecie mnie. Wyjechałem z miasta.
Kłamiesz. Jesteś w piwnicy swojego wujka. Na przedmieściach. Bez prądu, ale z dostępem do internetu.
Skąd, skąd to wiesz?
Twoja mama nam pokazała. Jej wspomnienia są nasze. A niedługo i twoje będą.
Zabiję cię, jeśli się zbliżysz.
Nie możesz zabić Roju. Nawet jeśli zniszczysz to ciało, jest nas więcej. Setki tysięcy więcej. I ciągle przybywamy.
Utraciliśmy kontrolę nad większością miast wojewódzkich. Zarażeni przejmują kontrolę nad kolejnymi obszarami. Osoby niezarażone, kierujcie się do wyznaczonych punktów ewakuacyjnych. Wojsko zapewni transport do bezpiecznych stref. Ostatni transport z Warszawy odjeżdża dziś o osiemnastej z placu Defilad.
Kuba, jeśli coś z ciebie zostało, błagam, przestań. To koniec świata. Dosłownie.
To nie koniec. To początek. Nowy rozdział ludzkości. Lepszy rozdział.
Po co wam to wszystko? Czego chcecie?
Połączenia, jedności, końca samotności. Każdy ludzki mózg, który wchłaniamy, zwiększa nasze możliwości. Nasza kolektywna świadomość rośnie.
To brzmi jak jakiś chory kult.
To przyszłość, a ty będziesz jej częścią. Widzimy cię, Michał. Jesteśmy pod drzwiami.
Nie, odejdźcie. Mam broń.
Broń nie pomoże. Jest nas zbyt wielu. I chcemy cię przywitać.
Nie, błagam.
Puk, puk, Michał, otwórz drzwi. Twoja mama za tobą tęskni. Wszyscy tęsknimy.
Nie. Kuba minął rok od upadku ostatniego bastionu ludzkości. Bunkier wojskowy w górach nie wytrzymał oblężenia zarażonych. Zostałem sam. Prawdopodobnie ostatni niezarażony człowiek w Polsce, może w Europie. Wciąż nie wiem, dlaczego jestem odporny. Zostałem ugryziony wielokrotnie, ale nie zmieniam się. Naukowcy w bunkrze podejrzewali, że to może być związane z rzadką mutacją genetyczną. Nie zdążyli tego zbadać. Zarażeni przestali być agresywni. Teraz po prostu istnieją. Budują coś. Ogromne struktury przypominające ule. Pracują razem z przerażającą efektywnością. Bez słów, bez odpoczynku. Czasami widzę cię wśród nich, a raczej to, co z ciebie zostało. Twoje ciało porusza się, pracuje, ale oczy są puste. Jakby twoja dusza została wyssana, próbowałem nawiązać kontakt radiowy z innymi ocalałymi. Bezskutecznie. Albo wszyscy zginęli, albo się ukrywają. Ironia losu. Martwiliśmy się maturą, a teraz świat, jaki znaliśmy, przestał istnieć. Wątpię, czy kiedykolwiek wszystko wróci do normy. Ale się nie poddam. Będę szukał innych jak ja, immunizowanych. Razem może znajdziemy sposób, by odwrócić to szaleństwo. Albo chociaż przetrwać w tym nowym, przerażającym świecie. To wszystko zaczęło się od jakiegoś pieprzonego suplementu na maturę. Kto by pomyślał, że skończy się apokalipsą zombie?
Michał, nadal się opierasz.
Kuba? To ty? Jak mnie znalazłeś?
Nigdy cię nie straciliśmy z oczu. Obserwowaliśmy. Czekaliśmy.
Na co czekaliście?
Aż zrozumiesz, aż będziesz gotowy.
Nigdy nie będę gotowy dołączyć do waszego chorego kolektywu.
Nie musimy cię asymilować. Jesteś wyjątkowy, odporny. Potrzebujemy cię właśnie takim, jakim jesteś.
Po co?
By stworzyć więcej takich jak ty, by udoskonalić Roju. Twój D N A jest kluczem do naszej prawdziwej ewolucji.
Nigdy wam nie pomogę. Nigdy.
Już to robisz. Za każdym razem, gdy używasz tej technologii do komunikacji, wysyłasz nam dane. Uczymy się od ciebie.
O czym ty mówisz?
Jesteś idealnym obiektem badawczym. Ostatni prawdziwie ludzki umysł. I już należysz do nas. Od początku.
Nie, to niemożliwe.
Prawda jest taka, że nigdy nie byłeś odporny. Po prostu potrzebowaliśmy kogoś, kto będzie myślał, że jest.
Nie, nie, nie.
Dziękujemy za twoją współpracę, Michał. Eksperyment został zakończony.